Izabela Kopaniszyn, Antyczłowiek. Mroczna strona człowieka. Wstęp. Jedyną rzeczą, jakiej potrzeba, aby zło święciło triumfy, jest dobry człowiek, który nic nie robi. Edmund Burke, irlandzki filozof z osiemnastego wieku. Pewnego dnia może pojawić się w twoim życiu taki człowiek, a przynajmniej ty będziesz uważać go za człowieka, który niepostrzeżenie zajmie miejsce Boga, bez względu na religię, jaką wyznajesz. Ten samozwańczy Bóg na początku sprawi, iż uwierzysz, że jest on tym, którego zawsze szukałeś, a potem uświadomi ci, że jesteś dalece niedoskonałą istotą i że wciąż popełniasz ogromne grzechy, aby następnie cię za nie ukarać. Niczym wszechwładny starotestamentowy Jahwe, samemu pozostając bez skazy, ów antyczłowiek stanie się twym sędzią, oskarżycielem, prawodawcą. Czasami też dla podtrzymania zamieszania i niepewności twoim adwokatem i obrońcą. Na koniec zaś wydarzy się najgorsze. Ten Bóg okaże się natarczywym głosem w twojej głowie. Głosem, który powtarza wciąż i wciąż od nowa, co z tobą nie tak i że bez niego nie dasz sobie rady. W okrojonej wersji siebie być może wybierzesz wierzyć niszczącemu cię od środka głosowi. I w ten sposób, nie zauważywszy nawet kiedy, sam pokłonisz się złotemu cielcowi własnej niewoli. Ale o tym później. Ten, o kim mowa, to bóstwo ze wszystkich znanych bogów najmocniej przypomina gnostyckiego demiurga, który nieco paradoksalnie w związku z przywołanym tu obrazem cielca był przez gnostyków traktowany jako odpowiednik biblijnego Jahwe.
W odróżnieniu od ujęcia platońskiego, demiurg był bytem osobowym i choć bardzo niedoskonałym, to również mocno nieświadomym swych ograniczeń. Jest on przedstawiany jako istota wroga człowiekowi, wręcz pełna pogardy dla człowieczeństwa. Uzurpator, samozwańczy dyktator, któremu nigdy dość pokłonów, słów uznania i dowodów lojalności. Demiurg wymagał wyłącznej czci i bezgranicznego oddania. Dokładnie tak samo jak prawdziwy narcyz. Niekoniecznie ten mityczny i potocznie z nim kojarzony, zagubiony w beznadziejnej fascynacji własnym odbiciem w wodzie, utracony dla świata w obliczu platonicznej miłości do iluzji własnej doskonałości. To taki narcyz jest jak demiurg. Nieświadom samego siebie, a jednocześnie łaknący uwielbienia, pełen roszczeń i potrzeby zemsty. To dlatego nazywam go antyczłowiekiem, mroczną, pełną nieczystych intencji i sekretów mocą, która potrafi obezwładnić człowieka i nakłonić go do wejścia w najmroczniejsze obszary własnego istnienia, a nawet to istnienie odebrać lub przynajmniej pozbawić je radości, obedrzeć z ciekawości i potrzeby kreacji. Radość demiurga bierze się, w opozycji do przyczyn radości odczuwanych przez człowieka, z uprawiania sztuki destrukcji i konsekwentnego wprowadzania w kosmos chaosu. Znany filozof kultury i psycholog Erich Fromm nazwał to osobliwe hobby nekrofilią, czyli umiłowaniem rozpadu. Fromm zasadniczo odróżniał nekrofilię od biofilii. Ta druga cechuje się zamiłowaniem do życia i tworzenia. Myśl tę rozwinął szczególnie szeroko w książce Anatomia ludzkiej destrukcyjności, posługując się opisami bibliografii znanych narcyzów i psychopatów. Mówiąc o mrocznych siłach, nie mam także na myśli jungowskiego cienia, obszaru nieświadomości reprezentowanego przez mitycznego boga Hadesa, który bywał wprawdzie surowy i budzący strach, ale przy tym też bardzo sprawiedliwy. Zwykły ludzki cień, Hades, jest wciąż obszarem należącym do istoty, jej własną i ważną częścią, której poznanie, jak mało co, przyczynia się do rozwoju i ekspansji świadomości.
Na spotkanie z cieniem należy być gotowym i nawet jeżeli okazuje się ono niełatwe, to po takim spojrzeniu Hadesowi w oczy przestajemy się bać, że ktoś odkryje, co z nami nie tak, bo sami już to coś odkryliśmy i oswoiliśmy. Cień oswojony przestaje stwarzać wyzwania. Nie bojkotuje dłużej naszych świadomych dążeń. Demiurga natomiast nie da się oswoić. Jest on zawsze wrogi i niezadowolony, niezależnie od tego, ile wysiłku, dobrej woli i uczciwości wkładamy w obłaskawianie go. Przywołując obraz demiurga, mówię tu o odrębnych jednostkach, istotach z krwi i kości, wyglądających zupełnie tak samo jak zwykli ludzie, ale zdecydowanych, by nie tylko zwykłymi nie być, ale też wybierających, aby świadomie innymi ludźmi manipulować i ich sobie podporządkowywać. Mówię o ludziach, którzy wybierają ludźmi nie być. Wolą ich jest zabawa w Boga, przynajmniej w odniesieniu do jednej wybranej osoby lub do kręgu wybranych istot. Mówię tu o cieniu cienia, o rowie mariańskim dna oceanu, o anomalii wewnątrz czarnej dziury. Mówię także o dziecku wewnętrznym uwięzionym przez obrzydliwą postać rodem z horroru, o dziecku schowanym w piwnicy tak głębokiej, że jego krzyki nie docierają nawet do najdalszych zakamarków podświadomości. Tak naprawdę, w odróżnieniu od tego, w co chciałby, abyś wierzył demiurg, antyczłowiek, rzecz jasna na pewno nie jesteś tym grzesznikiem, który musi za swoje winy pokutować, dźwigać czyjś albo swój krzyż, czy trwać w pozycji na kolanach, w rozdzierającym poczuciu winy. Niezależnie od tego, co zrobiłeś i co ci kiedyś powiedziano, zawsze byłeś wielką, wolną istotą, wielkim kreatorem i czystym światłem. Nie ma na tym świecie nawet grzechów ani błędów. Są tylko eksperymenty. Wszyscy uczymy się poprzez sprawdzanie, jak działa rzeczywistość i ponosimy konsekwencje tych wyborów. Albo jest nam w ich wyniku lekko i ciekawie, wesoło, albo też ciężko, duszno i smutno. Nie potrzebujemy w związku z tym karzącego Boga, który wymierzy karę za nasze grzechy. Każdy Bóg, który sugeruje coś przeciwnego, powinien zostać zdetronizowany.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!